Cześć siemanko, ja jestem Aigary, a to jest omówienie sklepu Fortnite z dnia 18 lutego. No i zanim przejdziemy do naszego nowego sklepu, to chciałbym wam przypomnieć o ciągle trwających giveawayach na skinka Galaxy oraz na 2 razy po 1000 fałdolców. No i żeby wziąć udział w tych wszystkich giveawayach, wystarczy zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, zostawić tutaj łapkę oraz komentarz. No i możecie też wpadać na mojego Instagrama, czyli max.aigary, ponieważ głównie tam wysyłam wam wszystkie informacje na temat wygranych w giveawayach. A w dzisiejszym sklepie znajdziemy sporo bardzo ciekawych rzeczy, m.in. zupełnie nową lotnię, czyli dodatkowy ser. Kosztuje ona 1200 fałdolców i tak właśnie wygląda. Myślę, że dla fanów pomidorka jest pozycją obowiązkową. No i taki ma tutaj podpis: jeden gryz i pełen odlot. Okej. Myślę, że całkiem ciekawa propozycja od Epic Games. No i oczywiście powrócił również Pomidorek z naszymi zadaniami Pomidorka, bo jak wiemy, jak wykonamy te wyzwania, to odblokowuje nam się dodatkowy wygląd, który właśnie tak wygląda. No i z tego, co powinniście wiedzieć, Pomidorek ponad 9 razy powracał do Fortnite'a, no i jest taką już sporą ikoną tej gry. No myślę, że bardzo fajny outfit, ale ja tam jestem bardziej Team Burgerek, więc posiadam pana Burgerka. No ale lecimy dalej, bo oczywiście do tego wszystkiego jest toporoni, czyli taki zbierak do krojenia pizzy. 800 fałdolców kosztuje i tak samo często powraca do sklepu jak nasz pomidorek. No i jak coś kupujecie dzisiaj w sklepie, to oczywiście pamiętajcie, żeby wspierać mnie kodem AIGARY. Wystarczy go tutaj wpisać. No i co 14 dni on się resetuje, więc sprawdźcie, czy nadal go macie. No a my lecimy dalej. Mamy oczywiście śmietankowca, który pozostał na kolejny dzień, czyli nasz dosłowny lód zostaje na kolejny dzień. No, tak jak wczoraj mówiłem, nie za bardzo mi się on podoba, ponieważ jest przeogromny, ale wiem, że sporo osób lubi takie dziwaczne skinki, a kosztują 1500 fałdolców, więc myślę, że to nie jest jakaś też zła cena. Plecak też jest ogromny, no i nie wiem, czy pasuje do tego skinka, ale może komuś się podobał. Dajcie znać, kto go kupił. No i lecimy dalej, gdzie jest lód na patyku. O wiele ciekawszy zbierak. 800 fałdolców kosztuje, tak wygląda, taki dźwięk wydaje. No i on jest całkiem spoko. Znajdziemy dzisiaj również zamaskowaną gwiazdę za 1500 fałdolców. To jest skinek, który już 7 razy powracał do Fortnite'a od momentu swojej premiery, czyli od 25 września. 1500 fałdolców ten skinek kosztuje. Dalej mamy emotkę Ciśnij Dziku, 500 fałdolców za tą emotkę, bardzo ciekawa. No i z tego, co powinniście wiedzieć, ona zaledwie 6 razy pojawiała się w sklepie. Całkiem ciekawa rzecz.
Mamy też mroczny znak, który myślę, że jest jedną z najlepszych lotni za 500 fałdolców. Jak lecimy, ona tutaj ma jeszcze taką bogatą animację, jakaś taka dziwna, kostkowa energia z niej wylatuje. No i naprawdę za taką cenę to jest bardzo ciekawa pozycja. No i z tego, co powinniście wiedzieć, mroczny znak zaledwie 4 razy pojawiał się w sklepie. Mamy też emotkę za 800 fałdolców, czyli terapię tańcem. Fajnie wygląda to intro. No i z tego, co powinniście i pewnie chcecie wiedzieć, to 6 razy ona była dostępna i ostatni raz, znaczy pierwszy raz pojawiła się w ostatni dzień wakacji. Lecimy dalej. Mamy też światło mistrza. Wczoraj mieliśmy chyba żeńską wersję tego skinka, którą od kogoś z was dostałem, więc bardzo, ale to bardzo dziękuję za wszystkie podarunki. No i kosztuje on 800 fałdolców i myślę, że to jest jeden z ciekawszych skinków za taką cenę. Oczywiście to jest część zestawu Neonowa Poświata. No i ostatnią rzeczą, jaką znajdziemy w dzisiejszym sklepie, jest oczywiście sopel lodu. No i to jest zbierak, który sam posiadam, kosztuje 500 fałdolców, bardzo ciekawie wygląda i taki oto dźwięk wydaje. Animacja też jest mega ciekawa, jak za taką cenę. No i z tego, co powinniście wiedzieć, sopel lodu 5 razy pojawiał się w grze i swoją premierę miał 15 grudnia. No dobra, tutaj już zakończymy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby wpadać na następne odcinki oraz pojawiać się na live'ach, gdzie głównie gramy na customach. Trzymajcie się, miłego poniedziałku. Cześć!